My baby. That's when we kiss and kiss and kiss and then we kiss some more. Don't ask how many times we kiss at a time like this. Who keeps score? So I don't care if the sun don't shine. I'll get my lovin' in the evening time when I'm with my baby.
Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Tyson i witam was w dziewiątym, już tak, dziewiątym odcinku z gry Don't Starve. A dzisiaj, jakie mamy plany? Wiecie co, jak z tego co pamiętam, jak zwykle troszkę głodujemy, troszkę mamy braki z jedzeniem. Więc zobaczymy jak to będzie. Myślę, co by tutaj zrobić, żeby przeżyć. Myślałem, żeby może iść na... zabić bawoła, żeby pozyskać ten róg z bawoła i żeby zrobić sobie jeszcze lepszą czapkę niż mam. Bo mam niby fajną czapkę zimową, ale to jest tylko taka... I są lepsze, tak? Jest lepsza, tylko żeby zrobić tą lepszą, trzeba zabić bawoła <clears throat> i uzyskać z niego róg. Walka z bawołem może nie wydaje się łatwa, ale ona nie jest też taka trudna. Sobie pozbieramy tutaj jakieś patyczki różne. No i zobaczymy, co kolejny 25, już 25 dzień przyniesie. Sam jestem cholernie ciekawy, jeszcze nie zginąłem. Zima już jest, tak się zastanawiam. Przydałoby mi się założyć w sumie czapkę, nie wiem czemu ja paraduję w wianku. Czekajcie, gdzie jest mój kamień? Chyba go miałem zrobionego, nie pamiętam już. Zaraz sobie spojrzymy, co my tu mamy. Aha, kamienia nam brakuje, żeby zrobić sobie kamień grzewczy. Patrzę, co my mamy w skrzynkach. W sumie przydałoby mi się więcej kamienia. Pójdziemy sobie może troszkę tego kamienia wydobyć, choć tu jest jakiś. Dzień jest coraz krótszy, zaraz się ściemni. Głód cały czas, no cholera. Zjedzmy sobie, to nam mało da, ale zawsze coś. No jest strasznie, strasznie ciężko. Dni coraz krótsze, noce dłuższe, no głód, życie, wszystko jest na niskim poziomie. Bym powiedział, że jest strasznie cienko. Jedyne, co nam daje przetrwanie, to nasza broda. Widzicie, jaką mam brodę? Już taki ze mnie jest troszkę, jak ktoś to ujął, room size. No ale nie zamierzam na razie ścinać tej brody. Niech sobie będzie.
A co? Dobrze, tutaj będzie kamień. Powinien być, jest, dobra. Weźmiemy sobie kilof złoty na bogato. Bierzemy sobie kamień. Dobra, i pytanie, czy mi już starczy na ten kamień grzewczy, sam nie wiem. No ale musimy się powoli wracać, musimy się wracać, bo robi się ciemno, a ciemności nie lubimy. Głód, naprawdę nie wiem, co zrobić, żeby się odbić od tego dna, jeśli chodzi o jedzenie. No raz jest dobrze, raz źle, ale no czekajcie, ktoś mi doradził, żeby robić coś takiego. Tylko piórko, piórkiem się nie najem niestety. Dobra, tu mamy następnego. Hop. Fuck. Jeszcze przez to zginę. Chcę sobie coś nabyć jedzenia, a jeszcze zginę. Kurczę, tutaj jest kolejne, ale życie jest strasznie niskie. Fuck, zamarzam. Kurde. No sami widzicie, że nie jest kolorowo. Fuck, życie chyba tracę. Muszę przyjść i zapalić w piecu. Dobra. <clears throat> Coś jakaś chrypa mnie złapała drobna, wybaczcie. Okej, czy uda mi się zrobić kamień? Tak! Uda mi się zrobić kamień, kamień odnaleziony. Chociaż wydaje mi się, że ten kamień, co mi zginął, zrobiłem sobie już jeden, ale może się myliłem. Wciąż nie wiem, kto mi ukradł kamień. No ale dobra, trudno. Tutaj krety. Fuck! Widzieliście to? Wiem, kto mi zabrał kamień. Rany boskie, to był ten kret. Już wiem, kto mi zabrał kamień. To skurczybyk pierdzielony. To był ten kret. A więc zagadka się... O fuck, idzie następny. Wyjaśniła. Krety zabierają kamienie. Ale wiecie co? To nawet jest ciekawa opcja, bo mam trochę jedzenia. Tylko nie mam borówek nawet, żeby to jakoś... Miałem, ale zjadłem niepotrzebnie trochę. Nie wiem, cholera, nie wiem. Oni śpią. Jakby ich, nie wiem, czy bym ich tutaj nie mógł zabić, ale może jajka mają. Pingwiny zostawiają takie jajka po sobie. Ale niestety chyba nie ma, nie mają niestety. Te borówki nam raczej nie obrosną na zimę i to jest minus straszny. No i przyszła zima, w ogóle nic nie rośnie, no kompletnie nic. Bieda, bieda, jeszcze raz bieda, nie wiem w co ręce włożyć tak naprawdę, ale dobra, mamy ten kamień.
Niech on się jeszcze tutaj podgrzeje. <clears throat> Chociaż w sumie to ten kamień jak dla mnie mało daje, no ale dobra, no zrobiłem sobie, żeby nie zginąć. Muszę cały czas też patrzeć na tą czapkę, czy mi się nie wyczerpuje zbytnio. Tak się zastanawiam, czy jakbym zaatakował tego pingwina, ale nie, wolę nie ryzykować. Po co bierzesz ten kamień? Po co? Odłożę sobie to tutaj. Te piórka też może sobie tutaj włożę, bo po co mi to? W sumie z piórek... Cholera, nie mam miejsca. Tutaj mam. Z piórek chyba nic się nie da takiego zrobić. Nie wiem, jak wiecie co zrobić z tych piór, możecie podesłać pomysł. Ja nie wiem. Zacznie się dzień i gdzie byśmy się mogli wybrać? W poszukiwaniu borówek może tutaj. Tam pamiętam coś strasznego było. Nie wiem, no trzeba gdzieś iść, zdobyć parę borówek i zrobić sobie coś do jedzenia. Może na te bawoły. Kto wie, może jakaś walka z bawołem, chociaż nie. Na walkę z bawołem mam zdecydowanie za mało HP. I nie mogę sobie pozwolić na głupotę. Najgorzej to zginąć z własnej głupoty, a taka walka z bawołem właśnie przy tej ilości HP to na pewno by była głupota, więc nie, nie, nie. Dobra, ja nie spodziewałem się, że uda mi się nagrać z tego już 9. odcinek, już jest 25 dzień, zaraz się w sumie skończy. Jestem, można by powiedzieć, nawet pod wrażeniem. Przygarnąłem pingwiny, szkoda, że nie dają mi jedzenia. Czekajcie, czy to można sobie powiesić w sumie tu? Można, dobra. Powieszę sobie, nie wiem co z tego będzie, zobaczymy. Dobra. No tutaj niestety nam na razie nic nie urośnie. Zobaczymy jak tutaj stoimy z narzędziami. Kilof jest, to jest, łopata jest, dobra. Bierzemy sobie nasz kamyczek i idziemy. Fuck. Będę musiał to zjeść. Jajka są, ale... Uwaga. Dobra, mam 3 jajka. Pójdę to jedno sobie może zjem. Dobra. Pójdę sobie to szybciutko podsmażyć w ogniu. I muszę się najeść, bo jest cienko. No, jajecznica troszkę. Dobra, czekajcie. Hop, hop, hop. Może to. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Totalny, myślę, nowość, totalna nowość, wynalazek. Zobaczymy, czy to będzie pożywne, czy niespecjalnie. No troszkę jedzenia w to wsadziłem, jakby nie było, mogłoby mi to trochę dać pożywienia. Przydałoby się. Kurczę, ten dzień jest taki krótki, że my zjemy, nie zdążymy nawet nigdzie pójść, bo zaraz już się będzie ściemniać.
No ile ten posiłek będzie się robił? Halo, halo! Halo, halo! Ja chcę jeść! Kurczę, co tak długo? Dobra, wyszły szaszłyki. Czekajcie, ile to mi da? 17? 54, kurde. Liczyłem na więcej, no liczyłem troszkę może na pulpety, chociaż... Nie, raczej nie. Czy tu są jeszcze jajka? Są, ale oni zabiorą. Chyba. Można... Hop, hop. Tylko broń Boże, żeby nic nie uderzyć. Hop. Hop. Super. 4 jajka zebrane. Będzie syta jajecznica, jak wrócimy. Borówki. No borówek raczej tutaj nie zdobędziemy. Wszystko jest na wymarciu, można powiedzieć. Troszkę patyków. Troszkę też drewna może by mi się przydało. Tylko w sumie na co? No, nawet na głupie palenie w ognisku. No to troszkę marnotrawstwo jest, ale no nie mam czym popalić w ognisku nawet. No i tak zrobimy. Wykopiemy sobie troszkę drewna. Drewno zawsze na propsie, zawsze się przyda. Szyszki też się przydadzą. Też nimi można popalić sobie. No już się ściemnia, więc widzicie, ta zima jest straszna, no. Nie da się nic praktycznie zrobić. Na tej zimie po prostu skupię się na przetrwaniu. Tyle, co mogę powiedzieć. Totalne przetrwanie. Będę się na pewno starał mniej eksplorować, bo nawet nie da się, no nie da się gdzieś iść. Gdzie bym poszedł, zaraz się ściemni i praktycznie tyle z dnia. Więcej musimy się przyłożyć wieczorami do jakichś... do posiłków. Musimy naprawdę zdobywać te składniki, a to jest naprawdę bardzo ciężkie w dodatku w zimie. Urwanie głowy bym powiedział, no ale co zrobić, nic nie zrobisz. Dobra. Troszkę sobie zebraliśmy. Mamy troszkę tego drewna, ale to wciąż jest mało. Korci mnie, żeby te ptaki zabijać, bo z nich może wypaść mięso, ale z taką ilością życia nie widzę tego. No nie widzę tego, ale te pingwiny, to jest plus jedyny, że te pingwiny czasem zostawią te jajka i to jest jakiś posiłek, jakby nie patrzeć. Czekajcie, fuck, zabrał. Jakby one spały, można się tu przejść. Tutaj jest jedno jajko. Dobrze. Zapalimy sobie szyszkami. I co? Zrobimy sobie taki posiłeczek. No będziemy się silić jajkami w tej zimie, na to wygląda.
No dobra, cook. Co ja tu jeszcze miałem zrobić? Tu mamy 10 drewna. O, coś tu się nam od razu zrobiło błyskawicznie. 26, uwaga. Aha. Oh my god. Really? To mi nie dało nic. O Boże, po prostu porażka. Boże. No co mogę powiedzieć? Nie tego się spodziewałem. I znowu, znowu jesteśmy w kropce, bo nie mam co jeść po prostu. Czekaj, czy to coś daje? Nie. Cholera jasna. Fuck! Skąd się biorą te głupie krety, które zabierają mi kamień? Fuck, ja tu zaraz zginę, muszę się ratować, ale... Kurde, kurde, ale... Mam 18 życia, nie wiem co gorsze, naprawdę psychika... Rany boskie. Ryzykuję. Ale na co mi te piórko? Fuck. Fuck, co ja... Nie! Nie, mam mięso, zaraz, mam mięso, fuck! Znowu kret zabrał mi kamień, na który tyle się napracowałem i ja głupi jeszcze zmarnowałem bumerang. No czy może być gorzej? Chyba nie, czekajcie, czy to jest pełnia? Jest to pełnia. Ty głupi krecie cholerny. No nie, nie zabiję go, nie zabiję go, no kurde. Tutaj są te jajka, mogę pozbierać te jajka, tylko... Dobra, pozbieramy te jajka. Czekajcie, 34, 43. Zjem sobie parę. Dobra, głód troszkę, no może, można powiedzieć nie, że uratowany, ale mam jakiś zapas, ale życie, kurde. Przydałby mi się namiot, tylko żeby zrobić namiot musiałbym mieć full głodu, a niestety nie mam. Czekajcie, zobaczymy. Nieopłacalne jest totalnie robienie pokarmu z 4 jajek, a zobaczymy ile to nam da. 58. To nam daje, to nam daje. I to sobie zjemy. To sobie zjemy. Dobra, głód. Głód nie jest najgorszy, 106. Czekajcie, jak się robiło na przykład namiot? Bo jakbym zrobił sobie namiot... Jakbym zrobił namiot, to by mi się życie odnowiło, chyba. Tylko naprawdę jest w tak mizernym stan.
Ale to głowa mała, słuchajcie, no nie wiem co tutaj poradzić. Skąd się biorą te głupie krety? Tego nie mogę, nie wiem po prostu. Dobra, w sumie możemy się gdzieś wybrać. Brakuje nam znowu kamienia, brakuje nam w sumie wszystkiego. Coś tu się świeci, to świetliki. Świetliki mi się raczej nie przydadzą, bo na co? Czapka jest, ona się słabo zużywa, to jest jeden dobry plus. To nie wiem, co to jest, szczerze. Dobra. Zaczął się nowy dzień, nowe przygody. Czekajcie, czy gdzieś tutaj był kamień? Nie, chyba cały kamień jaki był, to ja zdobyłem i po prostu nie mam kamienia grzewczego. Nie mam po prostu niczego. No co mogę powiedzieć? Nie mam niczego. Kurde, jest słabo. Kwiatki muszę zbierać, żeby mi się psychika poprawiła, bo też psychiki nie mam najmocniejszej. Ale ilość HP to jest naprawdę straszna. Straszna. Tak chyba jeszcze nie było. Nie wiem jeszcze, gdzie ten namiot by się nadało zrobić. Mam w sumie teraz troszkę pokarmu, ale... Jest borówka, słuchajcie, jest borówka. Nawet mi się jej nie opłaca wykopywać, po prostu ją sobie wezmę. I zamarzam, to jest to, to jest właśnie to, cholera jasna. Że ja zamarzam. No to jest bardzo prawdopodobne, że ja mogę zaraz zginąć. Ja muszę wrócić się do obozu, bo... No nie wiem, co mam robić kompletnie. Z taką ilością HP? Nie mam pojęcia. Kurczę. Jest ciężko, jest ciężko. No ale walczymy, walczymy. Pytanie, czy uda mi się tą zimę zatrzymać, przetrwać. Ten teren, co mi się wygenerował ogólnie, to dla mnie od samego początku nie był jakiś super. Pochodnia mi się skończyła? Nie, mam jeszcze. Ale próbuję coś z tym zrobić. Naprawdę jest ciężko. 19 HP. Głód jakoś w miarę opanowany, ale to zaraz szybko mi to się czerpie. No po prostu nie wiem. Nie wiem, co zrobić. Mam tu borówkę. Czekajcie, dobra, źle poszedłem troszkę. Mam borówkę, ale to tyle w sumie, no co. Tu są jajka jakieś, ale... Mam mięso też, a jakbym zrobił coś takiego, słuchajcie. Jakbym zrobił coś takiego. Pytanie, czy znowu... Co się dzieje? Co się dzieje z tobą, Wilson?
Czekajcie, gdzie ten namiot się robi? Co to jest? Co to jest? Chyba to mi nic nie da, uwaga. Kurde. Zmarnowałem kolejne zapasy, no nie wierzę. Oh my god. Patrzę, jakby ten namiot zrobić. I tak pewnie nie mam, nie stać mnie. Nie mam czegoś takiego. Nie. Ale mam tu pochodnię, która mi się przyda. No nie, no bieda, bida, bida. Taka bida, że klękajcie narody. To jest ten, to też można by zrobić, ale to nie jest namiot, to jest śpiwór. A czekajcie, gdzie jest ten namiot cholerny? Żeby to było to? To by się przydało, ale to wszystko trawy potrzeba. Cholera jasna. A już mi się głód kończy znowu. Widzicie, jak to jest? Naprawdę nie wiem, czy uda mi się przetrwać tą cholerną zimę. <clears throat> No co powiedzieć, no jest ciężko. Myślałem, no wiedziałem, że będzie ciężko, ale nie, że aż tak. Jedyna nadzieja w tych pingwinach, niech one idą spać, zostawią tutaj jajka, ja sobie je zjem. I będzie jako tako spoko, ale... Fuck, cholerny kret. No co, a my standardowo sobie po tej nocy skończymy. Ten odcinek jakiś krótszy wyszedł chyba, nie wiem czemu. Ale nieważne. Tego kreta zabić też by się nadało. Dobra, zginął, zginął kret. Mam mięso. Zrobimy tak, jakbym tej... A może jak zdobędę jajka, chociaż znając moje szczęście nie zdobędę, zrobić z tego posiłek. Nie głupi pomysł. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Te pingwiny strasznie późno zasypiają, to też jest taki trochę minus. I szkoda, że ten kret nie oddał mi tego cholernego kamienia, który jest tak mi potrzebny, no. 49, kurde. Dobra, pingwiny, idźcie spać, proszę. Nie zostawiły ani jednego jajka. Kurde. I tutaj łapki będą szły. Muszę się poratować chyba z jedzeniem tego.
No bo inaczej nie wiem jak przetrwam. No muszę to zjeść, czekajcie, czy to mi da dużo? Tak 45 mam? Bardzo mało. No ale zawsze coś, no. Walka z samą psychiką też jest naprawdę bardzo ciekawa. No po prostu życie na krawędzi jest. No ale co zrobię? No co zrobię, kurde? Taki los. Te noce teraz takie długie, no nawet nie wiem co tu robić. No muszę odganiać te cholerne łapki. O cholera, co to jest? Psychika też mi siada i to mocno. Coś tu się dzieje? Nie, to kret tylko. Kurde, fuck. Co jest, co jest, co jest? Wąt mi stąd. Są coraz bliżej. Wynoś się, wynoś się stąd. Dobra, zaraz ta noc się skończy, no jeszcze... Kurde, mamo, mamy, no co może być gorszego? Nie mam pojęcia naprawdę. Parszywe gówna. Spieprzać stąd! Żywcem mnie nie weźmiecie, sukinsyny. Proszę, niech ta noc się kończy. Ten kret cholerny. W sumie nie wiem, czy by mi się... Może bym sobie zrobił bumerang, ale tak myślę, po co mi bumerang, jak nie złapię jeszcze i się zabiję z własnej głupoty? Lepiej być ostrożnym na zapas. Niestety. Też mógłbym tego pingwinka zaatakować, ale się boję, że się na mnie wszystkie rzucą i dopiero będzie krucho. Fuck. Drewna muszę narąbać w kolejnym odcineczku, bo jest naprawdę ciężko. No dobra, ta noc dobiegnie końca, ja się z wami będę powoli żegnał. Jeśli wam się odcineczek spodobał, oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, skomentować, napiszcie co tu zrobić, żeby przetrwać. Ja zaraz biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka. Te odcinki nagrywam tak dwa zawsze pod rząd. Ten i następny, więc zobaczymy. Dobra, tak jak mówiłem, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Jeśli się spodobało, zostawcie kciuka w górę, to motywuje. Piszcie komentarze, porady. I jeśli ktoś tutaj jest nowy, to oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, by być na bieżąco. I co? I to by było na tyle. Dzięki. Hej, cześć, siemanko, trzymajcie się, na razie.